Kochani, witam Was bardzo serdecznie, kłaniam się niziutko wszystkim, wszystkim, wszystkim. A teraz tak jeszcze elegancko. <laughs> Witam i zapraszam na środową gimnastykę. Wczorajśmy tak szaleli, szaleli, szaleli. W ogóle posłuchajcie te nasze gimnastyki, to szaleństwo ducha i ciała. <laughs> No oczywiście, żartuję. Kochani, ale dzisiaj, ach, to jest ta melodia, którą tak bardzo lubię. No i już się z Wami dzielę, dobrze? Także to jest tak. Teraz jest takie wejście i każdy ćwiczy jak chce. Jak chce, jak lubi. Oczywiście można się na mnie wzorować, to w ogóle nie jest problem, nie? Ale ja będę płynęła, bo to, kochani, ja nie mam ustalonej choreografii, tylko po prostu mam ćwiczenia, które ćwiczę i jak potrzebuje moje ciało, tak się <laughs> napręża <laughs> i zmitręża. <laughs> Także dzisiaj się trochę w pracy zmitrężyłam, to teraz pora na odprężenie, ale wymyśliłam. Dobra, lecimy, posłuchajcie. Żeby nie było za głośno. Poznajecie? I taka przepiękna sala z kryształowymi tymi żyrandolami. I każdy marzy. <laughs> La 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 la. Ach, jak ja lubię walca. Teraz ramionka. Ale lepiej mi szło do tyłu. <laughs> Teraz bierzemy.
Ma bardzo fajne ćwiczenie. A teraz tak. Da, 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 da. Muszę się lepiej przytrzymać. <laughs> Dobra. O, super! Kochani, to dobre. Tak, brawa się oczywiście należą. Kochani, i to jest piękne. <laughs> Tak, są takie muzy, są takie melodie, które zostają nam w sercu. Także, kochani, zapraszam do krótkiego, wyniesiemy do krzesła, żeby nie przeszkadzało, do krótkiego relaksiku tuż po walcu. O, jak to wymyśliłam? No nie wymyśliłam, ale bardzo dawno nie używałam słowa zmitrężyć się. <laughs> Także, ale ten walc poprawił mi humor po prostu. No i teraz wyobraźcie sobie taki bal w pięknej sukni, na pięknej sali. Ach, oczy zamykamy i jeszcze może gdzieś kiedyś pięknego walca zatańczymy. Posłuchajcie, dobra, obstukujemy. Najpierw tu. Dobra, teraz pod paszkami.
Pamiętajmy, że to my dbamy o to ciało. Tak jak my zadbamy o nasze ciało, to ciało będzie zadowolone i będzie nam służyło. Jak to ktoś kiedyś powiedział, że jak można się oczekiwać zmian, jeżeli robimy cały czas to samo. No to dlatego nasze, kochani, ćwiczenia po pierwsze się zmieniają, a po drugie chodzi o to, żeby rozruszać jak najwięcej mięśni. Jak najwięcej pobudzić nasz układ limfatyczny. Kochani, bardzo fajny pomysł mam, bo tutaj z sąsiadką moją wczoraj, znaczy wymyśliły, tak nam w rozmowie wyszło. Teraz jest czas, no różnych takich, no będzie trochę zimno, to żeby jakieś takie katary się zaczną, taki czas jesienny. I wiecie co? No czosnek świeży, wiadomo, że jak się zje, to później jak się chuchnie, o, to nie tak jak chuch, ale jak przez skórę czuć, no to nie można za dużo, 2-3 ząbki wystarczy. Jak się zje główkę, to słuchajcie, to na zdrowie to wychodzi, tylko że tak troszeczkę jak się idzie do ludzi, do pracy, to tak trochę jest problem. Ale jest, pamiętajmy, czosnek, puder czosnkowy, taki zmielony, tak drobniusieńko, taki pyłek bym powiedziała. No puder, w sumie w pudrze, albo jest jeszcze taki czosnek granulowany. I posłuchajcie, w tej formie on nie, tak powiem, nie przechodzi przez krew. No nie czuć go, ja tak powiem, jak się człowiek spoci, to go nie czuć. Jak się go konsumuje, to nie czuć. Okej. 2, 3. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Także posłuchajcie, można jeść czosnek w granulacie, w pudrze, jak komu pasuje. Forma każda jest przecież przyswajalna dla organizmu, a właściwości ma przede wszystkim bakteriobójcze. To jest przecież, posłuchajcie, rewelacyjne. Zresztą chyba wszyscy, nie muszę mówić na temat czosnku, bo wszyscy wiedzą. Ok? I raz, dwa, raz, dwa. O, ale mam tych kwiatków, nazbierałam. O. Tereniu, tak jak pisałam, Terenia z Monią, jak odpisałam temat tego koloru, no w ogóle, posłuchajcie, kochani, dziękuję. W ogóle czerwony mi nie przyszedł do głowy z tym złotym. No nie przyszedł. Sylwusiu, także no, tu, nie no, Marcin był pierwszy. Także Marcin, tak, czerwony, ale błękit. No i powiem Ci, że z tym błękitem, no myślę, że taki ciemniejszy niebieski, ale pomysł jest bardzo dobry. O czerwonym nie myślałam, ale dziewczyny wymyśliły, że różne kolory, odcienie fioletu. No o fiolecie to ja myślałam, ale nie pomyślałam, żeby zrobić różne odcienie. To znaczy, wiecie, kochani, no to jest taki mój, no tak kombinuję. <laughs> Tak kombinuję i zobaczymy, co wyjdzie. Zobaczymy, co wyjdzie, a chodzi o to, żeby się otaczać ładnymi kolorami. Prawda? Okej.
Dobrze, kochani, ja dzisiaj nie przedłużam, króciutko tak, relaksik, odprężyć się. Jak macie chęć, zapraszam na każde, no każdy z nas ma swoje ulubione ćwiczenia, także możemy poćwiczyć, a ja Was dzisiaj żegnam i zapraszam. Bożenko, dzień dobry, <laughs> do jutra. <laughs> Także zapraszam na jutro, bo jutro to już będzie czwartek. Tralala. No. Kochani, dziękuję i pa, do zobaczenia jutro.